Cześć, tu Kamila, witam Was w kolejnym filmiku z moją inspiracją dla sklepu Scrappasja. Dzisiaj zajmiemy się robieniem kartek świątecznych, a ponieważ już bardzo niewiele do Bożego Narodzenia zostało nam czasu, będą to takie proste, dosyć szybkie kartki. W zasadzie cała seria kartek zrobiona z kolekcji z małego bloczka Christmas Charm P13. Będę robiła samodzielnie bazę o wymiarze 6 1/8 na 4 1/8 cala. To jest troszeczkę inny rozmiar niż takie tradycyjne C6, ale z uwagi na to, że mam właśnie mały bloczek, to sama sobie będę docinać bazy i będziemy głównie wykorzystywać ten oto wykrojnik. Jest to wykrojnik choinki, dzięki której powstaje nam, możemy sobie ją poskładać i wychodzi nam właśnie taka patchworkowa choinka, jak tutaj jest na zdjęciu na opakowaniu. Jak widzicie, tutaj już sobie przygotowałam, wycięłam sobie te elementy. Właściwie to jest chyba najbardziej pracochłonny element całej tej kartki, czyli układanie sobie <laughs> tych drobnych cząsteczek choinki i składanie ich później w całość, ale później to już będzie szybko z górki wszystko szło. Przygotowałam sobie też kilka innych wykrojników. Tutaj mam już je wycięte ze złotego papieru. Używam papieru takiego metalicznego z Marianne Design. Przepraszam, jeżeli Wam się odbija światło od folii. I też wycięłam sobie tutaj z kilku wykrojników. Tutaj mamy też bazę choinki ze złotego papieru, dwa napisy Wesołych Świąt z Craft and You Design. To jest ten tegoroczny, taki bardziej filigranowy. I ten, który też bardzo lubię, Wesołych Świąt, też z Craft and You Design. Mam też tutaj gwiazdeczki, które prawdopodobnie będę wycinała, żeby sobie te choinki ozdobić, z Marianne Design i taki zestaw wykrojników, które wycinają owale. Ja będę używać dwóch tej wielkości, już mam je tutaj sklejone, żeby wyciąć ramkę. Cóż jeszcze będę potrzebować do wykonania mojej kartki? Przygotowałam sobie tutaj w razie czego też takie kropeczki, tak zwane enamel dots z Marianne Design. One się bardzo ładnie błyszczą, mogą zastępować nam bombki na choince. No i będzie nam też oczywiście potrzebne coś do zrobienia dystansu. Ja mam tutaj taśmę piankową, ona ma grubość jakieś 1,5 mm. Oczywiście klej i przyda nam się też na pewno pęseta. Także ja zabieram się do pracy, razem zrobimy sobie jedną kartkę, a potem pokażę Wam jeszcze, co właśnie z tych wszystkich elementów poskładałam i jakie kartki zrobiłam.
I tak jak widzicie, udało mi się zrobić kilka karteczek z motywem takiej patchworkowej choinki wyciętej wykrojnikiem Leane Creatief. Zostało mi jeszcze z tego małego bloczka z P13 jakieś 5 arkusików całych i troszeczkę ścinków. Myślę, że jakieś ze 3 kartki jeszcze zdołam z tego zrobić. Na razie zrobiłam tę pierwszą, którą widzieliście, jak wykonywałam. No, myślę, że składanie tej choinki jest taką najbardziej czasochłonną i pracochłonną czynnością. Jeszcze kiedy ma się taką niesforną taśmę dystansującą, jak ja, trudno odklejalną tą warstwą zabezpieczającą, to schodzi troszeczkę dłużej, ale jak się już wejdzie w taki rytm, to idzie wszystko szybciutko. I tu są pozostałe moje kartki. Ta jest na żółtym tle, ozdobiłam ją tymi enamel dotsami, które Wam pokazywałam wcześniej. One się tak też fajnie mienią troszeczkę na złoto, więc myślę, że pasują. Tutaj jest jeszcze taka, tutaj wykorzystałam wnętrze tej rameczki z tego szarego papieru i ozdobiłam choinkę złotymi gwiazdkami. I tutaj taka w ciemniejszych barwach też choinka ozdobiona złotymi gwiazdkami, napis Wesołych Świąt. I tutaj jeszcze wykorzystałam wykrojnik takiego banerka z Craft and You Design, już Wam pokazuję. To jest ten wykrojnik, ten środkowy, średniej wielkości. I tutaj jeszcze piąta karteczka, którą zrobiłam. Zawsze chciałam zrobić właśnie w tej technice karteczkę. Nie powiem Wam, jak się ta technika nazywa, bo po prostu wypadło mi to z głowy, ale ona ma określoną nazwę, właśnie sklejanie tych paseczków z różnych papierów. I właśnie z takich różnych paseczków, które zostały mi ze ścinków, zrobiłam tło. Ono jest też przetykane złotem. Wtedy choinka już jest z jednego koloru, ale nadal jest patchworkowa, to znaczy wszystkie te elementy są naklejane na bazę, na różnej wysokości dystansach albo bezpośrednio. I napis też wycięty wykrojnikiem Craft and You Design. Także to jest moja propozycja na wykonanie kartek takich, no w zasadzie już na ostatnią chwilę. I myślę, że to już będzie moja ostatnia taka świąteczna inspiracja dla Was w tym roku. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!